Gajkowskie Centrum Kultury przedstawia W sercu dżungli, część trzecia, Sprzątamy świat. Rozdział 29. Jumkasz. Profesorka Sylwia opuściła Paćko. Koko, Mambo, Woko, chodźcie, zapraszam was do rzeki Jumkasz, zawołała Sylwia. Koko, Mambo i Woko podeszli do Sylwii. Następnie zaczął padać deszcz. O nie, pada deszcz, jęknęła Sylwia. Co powinnam zrobić? Powinnaś wziąć parasol, powiedział Koko. No tak, przecież deszcz zaczął padać, to musi się wziąć bliżej pnia palmy niebieski parasol, wysadził Mambo. Sylwia wzięła bliżej pnia palmy niebieski parasol, a następnie otworzyła go. Mam niebieski parasol, rzekła Sylwia. Muszę spacerować po krainie dżunglowskiej z parasolem. Sylwia wraz z Piotrusiem i Zuzią, Koko, Mambo i Woko udali się znów do Salamona. Lubimy słoneczne i deszczowe dni, powiedziała Sylwia. Nie doczekamy się tornada, cyklonów i tsunami, dodał Woko. Piotruś dał Sylwii niebieski parasol, a następnie rzucił ten parasol na ścieżce. Piotruś, znowu zachowujesz się jak dzidziuś? Krzyknęła Sylwia. Co to za rzucanie niebieskiego parasolu na ścieżkę? A jeżeli ja będę mokra? Przestań tak się zachowywać. To jest bardzo niegrzecznie rzucać parasolu na ziemię. Zapamiętaj sobie na całe życie. Potem Sylwia podniosła ze ścieżki niebieski parasol. Sylwia, Piotruś, Zuzia, Koko, Mambo i Woko skręcili w prawo, potem w lewo i weszli do tunelu z liśćmi. Tutaj jest tunel, który ma liście, powiedziała Sylwia. Tak jest, wrzasnęli Koko, Mambo i Woko. To jest tunel graniczny, dodała Sylwia. Możemy zbierać kokosy, powiedział Koko. Koko wziął koszyk i zaczął zbierać kokosy. Potem zbierał po 5 kokosów i wrzucił je do kosza. I tak robił to 20 razy, aż koszyk został wypełniony kokosami. Już mam 100 kokosów, wrzasnął Koko. Włóż ten koszyk do mojej torby, poprosiła Sylwia. Mambo otworzył suwak torby. Potem Koko powoli włożył do torby koszyk pełny kokosów. Na końcu Woko zamknął suwak torby. Teraz moja torba jest wypchana koszykiem pełnym kokosów, rzekła Sylwia. Dobra, bąknął Woko. Co zrobimy teraz?
Teraz będziemy huśtać się na winoroślach, krzyknął Mambo. Tak jest, wrzasnął Koko. No to idziemy huśtać się na winoroślach, krzyknął Mambo. Sylwia wraz z Piotrusiem i Zuzią, Koko, Mambo i Woko opuścili tunel z liśćmi. Sylwia włożyła do prawej kieszeni spodni wojskowych niebieski parasol. Co to jest? Piotruś chciał wiedzieć. To jest winorośl, wyjaśniła Sylwia. Możemy pohuśtać się na niej. Sylwia, Koko, Mambo i Woko zaczęli huśtać się na winoroślach. Podoba nam się winorośl? Spytała Sylwia. Tak, wrzasnął Piotruś. Mam niebieski parasol włożony do prawej kieszeni moich spodni wojskowych, powiedziała Sylwia. Czemu? Zdziwił się Mambo. Bo pada deszcz i krople opadają z chmur, rzekła Sylwia. No tak, bąknął Koko. Deszcze występują nie tylko w sercu dżungli, ale i też na całym świecie. W sercu dżungli deszcze są silniejsze niż w Europie, powiedziała Sylwia. Masz rację, Sylwio, wrzasnął Woko. W Europie deszcz jest słabszy niż w sercu dżungli. Deszcze najsłabsze znajdują się w Saharze, szczególnie w Egipcie, w Libii, w Algierii, w Maroku, w Tunezji, w Mauretanii, w Mali, w Nigrze, w Czadzie i w Sudanie, dodała Sylwia. Za 15 tysięcy lat Sahara stanie się tropikalna. Tak, zdziwił się Mambo. To niemożliwe, że Sahara za 15 tysięcy lat będzie tropikalna. Aha, rechotała Sylwia, mam rację. Nie masz racji, wrzasnął Piotruś. Mam rację, warknęła Sylwia. Nie masz, krzyknął Piotruś. Mam, wysadziła Sylwia. Ty co, Piotruś? Dlaczego mnie zaprzeczasz? Przecież mam rację, że za 15 tysięcy lat Sahara będzie tropikalna. Czemu ty znowu źle się zachowujesz? Co z tobą się dzieje? Profesorka Sylwia, Piotruś, Zuzia, Koko, Mambo i Woko zauważyli, że pada silniejszy deszcz. Deszcz teraz silniej pada, powiedziała Sylwia. Tak jest, przytaknął jej Piotruś. Mamy zamiar siedzieć na liściu nad rzeką Jumkasz, powiedziała Sylwia. Deszcz stał się coraz silniejszy i wszyscy musieli siedzieć na liściu nad rzeką Jumkasz, aby mogli zbliżyć się do małego strumienia, który stworzył deszcz. Nazwa tej rzeki pochodziła od boga kukurydzy i rolnictwa, władcy dżungli i przyrody Jumakasza. Gdy wszyscy szli nad strumieniem, zobaczyli, że liście spadają przy wodospadzie. Patrz, Piotrusiu, Sylwia zerknęła na Piotrusia. Przy wodospadzie spadają liście. No, widzę te liście, rechotał Piotruś. Piotruś, co ja ci powiedziałam? Rzekła Sylwia. Nie lisie, tylko liście.
Potem Sylwia wyciągnęła z prawej kieszeni spodni włoskowych niebieski parasol i zawiesiła na winorośli. Mamy zamiar przeskoczyć na brzeg Jumkasza, powiedziała Sylwia. Koko oferował pomoc, mówiąc: potrzebujemy do tego kogoś tak silnego jak ona. Następnie wszyscy wylądowali na brzeg Jumkasza. Mój dom jest w pobliżu, powiedział od razu Piotruś. Potem wszyscy poszli i zobaczyli Bartka, Szymka, Zuzię, Klarę, Olka i Lolę pełzających po liściach. Klara dostrzegła Piotrusia. Cześć, Piotrusiu, wrzasnęli Bartek, Szymek, Ruzia, Klara, Olek i Lola. Jak się masz? Dobrze, jęknął Piotruś. A wy? Też mamy się dobrze, krzyknęli Bartek, Szymek, Ruzia, Klara, Olek i Lola. Potem Sylwia wzięła z domu robaków gości Piotrusia i Zuzię. Do widzenia, wrzasnęła na robaków gości Sylwia. Następnie Koko, Mambo i Woko odeszli od domu robaków gości. Piotruś i Zuzia, ja uważam, że jesteście całkiem zdrowymi i zaszczepionymi, powiedziała Piotrusiowi i Zuzi Sylwia. Zaległa chwila milczenia.